Spotkaliśmy się w miejscowości Czepino z razem z naszymi gośćmi z Islandii, którzy współpracują z nami w zakresie adaptacji do zmian klimatycznych. Pozyskaliśmy dzięki współpracy pięć milionów na inwestycje w zieloną infrastrukturę na terenie gminy Gryfino. Wielki rezultat tej współpracy, poprawa jakości życia naszych mieszkańców oraz nowe umiejętności naszych pracowników. Za tą współpracę jesteśmy bardzo wdzięczni.
Verkís is an Icelandic engineering company, a consultancy. Uh, we employ over three hundred fifty people and we work all over the world.
Projekt, który realizowaliśmy, to był projekt skierowany dla naszej lokalnej społeczności. Było wytypowanych sześć lokalizacji, które były zagospodarowane zieloną infrastrukturą. Były to bardzo innowacyjne rośliny, e, przyjazne dla owadów, miododajne gatunki traw, bylin, które jeszcze nie były sadzone w naszej gminie.
Dzisiaj sadzimy kwiaty do ogrodu deszczowego. Robimy to, aby nasze piękne miasto Gryfino jeszcze lepiej wyglądało.
Dzięki takim projektom nasi uczniowie mogą zapoznać się z zasadami pielęgnacji zieleni. Uczymy się w czasie trwania takich zajęć, w jaki sposób dbać o zieleń, jak zieleń wpływa na zmieniający się klimat. Spędzamy ze sobą czas na świeżym powietrzu, integrujemy się i bardzo dobrze się bawimy.
Ogródek deszczowy kopiemy dwadzieścia trzydzieści centymetrów w głąb ziemi, sadzimy rośliny, które są odporne na zalewanie i wtedy, jak woda spływa z jakiegoś wzniesienia, woda się tam zbiera, może stać dłuższy czas, nie podtapia nam, nie wiem, elementów elektrycznych, nie podtapia nam elementów, których nie chcemy, żeby stały w wodzie, a za to, e, rośliny stoją sobie w wodzie, pięknie się rozrastają i takie właśnie jest zadanie, e, ogródka deszczowego.
My part as a landscape architect has been a, a concept, coming up with ideas, and I also am a um, designer, or I have an idea, or designed a monument that has been put up in the cemetery. Uh, we went there yesterday and we feel humble and glad And um, uh, everything we've seen, people have been so enthusiastic.
Znajdujemy się na cmentarzu komunalnym w Gryfinie, w nowej części. Część ta położona jest na takim lekkim wzniesieniu. Problem polegał na tym, że podczas ulewnych deszczy woda wielką strugą spływała w dół cmentarza tutaj do miejsca, gdzie jest płot i zalewała płot, zalewała stojące tutaj punkty oświetleniowe, a właśnie takie miejsca są idealne na ogródek deszczowy, bo zadaniem ogródka deszczowego jest zbierać wodę deszczową w miejscach podtopień, czyli tam, gdzie ta woda zbiera się w sposób naturalny.
Jest to świetna inicjatywa, która uczy dzieci w praktyczny sposób dbać o przyrodę. Córcia w każdym tygodniu chętnie uczestniczy na te zajęcia, grupa się integruje, wraca zadowolona i wspólnie możemy przychodzić i oglądać tutaj to, co stworzyli. Żyjemy, oddychamy tym, co piękne i dlatego, aby było to zdrowe, musimy o to dbać. I w taki sposób jest ta inicjatywa tutaj, zaangażowanie dzieciaków i wszystko, wszystko co dobre tutaj się odbywa na pewno.
Można powiedzieć, że realizacja tego projektu no zdecydowanie bardzo korzystna dla infrastruktury e, Gryfina, ponieważ zatrzymanie wody w mieście, retencja wody w mieście to jest życie dla, dla drzew. Jeżeli my jesteśmy w stanie tę wodę zatrzymać, to jesteśmy w stanie też utrzymać roślinność. Jeżeli, jeżeli jesteśmy w stanie utrzymać roślinność, to zmienia nam się bilans cieplny tej wyspy ciepła, jaką mamy w, w każdym centrum miasta. No i jednoznacznie pozytywnie należy ocenić taki projekt. Nie tylko dlatego, że były wykonane nasadzenia, bo to jakby jest efekt tutaj, tu i teraz. Natomiast w perspektywie dłuższej no zdecydowanie te działania są korzystne dla środowiska, dla drzew i dla roślin.
Oprócz sześciu programów edukacyjnych dla dzieci, młodzieży i dorosłych oraz zagospodarowaniu sześciu terenów w zieloną infrastrukturę, w ramach projektu wybudowaliśmy też małą architekturę umożliwiającą bezproblemowe i bezpieczne korzystanie z istniejących zielonych terenów rekreacyjnych. W związku z tym na terenie Górki Miłości powstał most drewniany nad wąwozem oraz schody terenowe od strony ulicy Armii Krajowej.
Cały mostek jest o konstrukcji drewnianej, o długości trzydziestu metrów. Łączy jakby wąwóz posiadający jeden brzeg, który jest wyższy z niższym. Ułatwia w ten sposób komunikację, korzystanie z zielonego, rekreacyjnego terenu, którym jest niewątpliwie Górka Miłości.
Zupełnie nowym terenem rekreacyjnym, który powstał w ramach projektu, jest ekozakątek w lasku obok Centrum Wodnego Laguna. Powstały tu wiaty rekreacyjne wyposażone w stoły i ławki, miejsce na ognisko i grill, po to, aby mieszkańcy mogli w komfortowy sposób spędzać czas ze swoimi przyjaciółmi i rodzinami na świeżym powietrzu. Znajduje się tutaj także ścieżka edukacyjna dotycząca przyrody, która ma służyć dzieciom i młodzieży szkolnej do żywych lekcji biologii.
I'm very much hoping that this cooperation will keep on, that we will find new projects, and I am quite sure that we will manage. We are already applying for a grant and preparing another project, which in this case will be about housing, green building technology, and energy efficiency.